Bardzo spłaszczona jest tabela Betclic pierwszej ligi. Oto trójka sędziowska z głównym arbitrem Sebastianem Krasnym, który wraca. Mówi trener Piotr Stokowiec, zbudowaliście ten zespół. Tak mówi do piłkarzy. Teraz trzeba dźwignąć to, co zrobiliśmy. Jeden z klubów ulubionych, jeśli tak można powiedzieć, którym najczęściej sędziuje arbiter z Krakowa. Kieszek to bramka Pogoni, dziewięćdziesiąt dziewięć Nojszewski, szesnaście Gajgier. Po lewej stronie szaro-czarne stroje Pogoń Grodzisk Mazowiecki, na niebiesko. W jednobarwnych kostiumach gospodarze rozpoczęli piłkarze Piotra Stokowca. Zagranie do Jędrasika, Nojszewski do środka. Pogoń dzisiaj bez Farbiszewskiego. Tak, tak.
Dziękuję za przypomnienie tych dobrych czasów.
Ja pamiętam o tym progresie. Natomiast Konstantyn w tym sezonie jedna bramka, jedna asysta. Konstantyn! Przepiękny strzał, ale tuż nad poprzeczką bramki Miedzi. Antoni przejął piłkę Kacper Łoś. Szczepaniak do lewej strony i strzał, ale tuż obok bramki Jakuba Konstantyna. Strzałem.
Bardzo dobre dziesięć minut w wykonaniu tego zespołu. To, co
Na tym poziomie rozgrywek piłkarskich w Polsce. Antonik! No i mam wrażenie, że trafił w Patryka Stępińskiego. Antonik przed linią piątego metra. Znowu głębokie dośrodkowanie. Wypuścił piłkę Kieszek. Gol! Kuriozalny błąd Pawła Kieszka. Miał piłkę w rękach. Doświadczony bramkarz Pogoni Grodzisk Mazowiecki.
mówiliśmy o jego doświadczeniu. Jest to pierwszy błąd, błąd bardzo poważny, bo w konsekwencji Pogoń straciła bramkę.
Patryk Stępiński.
Natomiast no, trzeba się liczyć z tym, że właśnie w polu karnym, kiedy zgubisz w ten sposób piłkę, też trzeba dość tak...
Jeszcze gospodarze. Znowu piłka na Stanclika. Kieszek. Bardzo dobra interwencja bramkarza Pogoni. Polak. Szymoniak. Raczej spokojnie. Próbował rozegrać piłkę Szymoniak. Kamil Antonik zablokowany. Szansa do kontry dla gości. Już ruszył Mateusz Szczepaniak. Adamski po drugiej stronie, a środkiem biegnie za tą akcją jeszcze Atkonis. I strzał z dystansu, ale prosto w Lucicia Mateusza Szczepaniaka.
Dwóch piłkarzy i ciekawe jaki wariant, czy zagrają to krótko, nie, jednak dośrodkowanie, Lucic. Jest okazja, by strzelać, Olewiński, jeszcze jedna poprawka, gol! Ulala, co tutaj się wydarzyło po strzale Mateusza Szczepaniaka.
Ale kapitalne uderzenie i to, co powiedziałem wcześniej, stały fragment gry. To przynosi wyrównanie Pogoni Grodzisk Mazowiecki, ale no, fantastyczne uderzenie.
I koniec pierwszej połowy bez czasu doliczonego od krakowskiego arbitra. dwudziesta czwarta minuta, Patryk Stępiński, trzydziesta szósta, Mateusz Szczepaniak. Pawła Kieszka. Rozpoczęli gospodarze. Serafin daleko przed pole karne, tutaj wygrana główka przez... Ale wiadomo, że jest duże przywiązanie do tej podstawowej jedenastki u Piotra Stokowca, co wynika po prostu z jakości piłkarzy. Teraz dobrze piłka dograna w pole karne, strzał głową, ale
Lucicza w zagraniu za linię obrony.
Antonik. Antonik! Paweł Kieszek. No i jak teraz będzie? No, bo tak się troszeczkę żartobliwie w przerwie przekomarzaliśmy, że niespełna dwa miesiące Wielkanoc i może żona nie puści Pawła Kieszka z koszyczkiem, ze święconką, bo mu jeszcze jajka wylecą z tego koszyczka, ale teraz widzimy już, już lepszy chwyt. dwudziesta czwarta minuta, Patryk Stępiński, trzydziesta szósta, Mateusz Szczepaniak. Ja myślę, że w drugiej połowie to Miedź była zespołem, który nacisnął rywala, który kreował sytuację, wywalczył mnóstwo stałych fragmentów, w tym bardzo dużo rzutów rożnych.